Szczerze mówiąc, patrząc na tą bazę, mam wrażenie, jakby to było naprawdę bardzo małe mieszkanie. Więc mam wrażenie, że widz będzie w stanie się przeprowadzić do hotelu, do pokoju, w którym mieszkanie będzie podobnej wielkości. Ale co jeżeli będzie nawiedzone? O tym przekonamy się w dzisiejszym odcinku, więc witam was bardzo serdecznie. Będziemy robić nawiedzony hotel troll na widzu. I najpierw musimy zacząć od tego, by zbudować hotel, ale to będzie bardzo szybkie. A wy zacznijcie od tego, by zostawić łapkę w górę. Dobra, zacznijmy od tego, by zbudować hotel i ja wiem, jak to zrobimy. Zrobimy jeden pokój i skopiujemy go tak z dwadzieścia razy, żeby to był hotel i ty będziesz mieszkańcem tego hotelu, a ja będę prezesem tego hotelu i dlatego jestem stary, bo wiecie, no w końcu słyszałem, że najwięcej milionerów jest po czterdziestce, więc musiałem być w podobnym wieku. A tak poza tym to na filmie jeszcze wystąpił Vito. To jest Vito. Tylko że nie nagrało się jego audio, przez co no niestety Vito nie usłyszycie. Jednak troll wyszedł na tyle fajnie, że stwierdziłem, że i tak go wrzucę. Miłego oglądania. Okej, więc słuchaj, ja myślę, że nasz hotel może być w takim brytyjskim stylu. Weźmiemy sobie go z cegły, zrobimy. Zacznijmy najpierw od jednego pokoju chociaż, patrz. Możesz robić stary wystrój tego pokoju. Możesz sobie creative'a włączyć, jak nie masz. Ej, dobra, ja już tutaj, yy, no, <laughs> chciałem powiedzieć, że zrobiłem całą swoją robotę. Odkryłem w ogóle, słuchajcie, widzę, to jest takie moje prywatne spostrzeżenie, że im droższy hotel, tym bardziej miękka podłoga. I jeszcze, o, dobudujemy tutaj okno oczywiście, nie? Okno na świat takie. O, ty, ale dobrze wygląda nasz pokój. Patrząc na to, jakie jest szerokie łóżko i jak, jakie okno jest, no to naprawdę powinniśmy otworzyć razem hotel. I teraz jeszcze zrobię korytarz. Taki, taki, o, tutaj musi być podłoga. Lecimy na bogato. I ja mam tutaj generalnie już zrobiony korytarz. Crafting postawmy na przykład. Takie, wiesz, żeby, żeby stary ten widz po prostu, żeby dało się mu wmówić, że naprawdę da się mieszkać w tym hotelu, a nie żeby przyszedł i powiedział, no drogi, no, tylko że powiemy, że mamy ofertę. Dla drugiego gościa dzisiaj jest hotel za darmo, bo ty będziesz pierwszym gościem. Pa, ja tutaj tak dobuduję. O, o, idealnie, idealnie. To mi się podoba, no. Skopiowane to mam. Znaczy, zaraz będę miał skopiowane, mam zaznaczone, a ty masz tutaj y, zrobione, no powiedzmy, że takie coś... Nie, nie, nie. Jeju, kanapę, no dobra, nie, nie, no, no, nie, no dobra, no niech będzie, no niech widz po prostu wpadnie w zachwyt. O. Nie, nie, stół to już nie, bo tutaj już się nawet widz nie zmieści. Nie, chodź, chodź, wychodzimy stąd. I teraz patrz, y, dzieje się magia, bo robimy stack dwa i y, stack jeden. Okej, będą po cztery y, pokoje. I teraz przydałoby się, no to jeszcze skopiować w górę. Oj, oj, dobra, set, light, gray, wool. To w takim wypadku ja tutaj kopiuję to wszystko jeszcze w górę i no stary, no nie chcę nic mówić, ale hotel będzie pierwsza klasa. Powiedzmy stack trzy, niech to będzie czteropiętrowy hotel i popatrz, zapomnieliśmy o oknach z tej strony. Najgorzej na świecie, no nie pomyślałem o tym. Czekaj, zrobię to tutaj raz, albo, czekaj, dobra, raz i jeszcze tutaj, żebym miał jakiś punkt odniesienia. Ja to zrobię komendą. No ja tutaj, stary, jestem, wiesz, command meister, to robię stack Trzy, okej. Dobra, wyłączę deszcz. No powiedzmy, że nasz hotel będzie egzotyczny, tak w stylu azjatyckim. Ja tutaj muszę zrobić swoje lobby. Moje hotelowe lobby będzie skromne. Bardzo skromne. Ej, ale dobre napisy robisz. Ja może zrobię replace la lantern, żeby... O, żeby się świeciło w nocy. No, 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 no. Zrobimy copy. Może to przesunę do przodu, co? Dobra, to powiedzmy gdzieś pastę? Ale to nie musi być prawo, to jeszcze dobuduję część, więc będzie w miarę na środku. Ej, ale nasz hotel naprawdę, naprawdę, ej, fajnie to wygląda. Słuchajcie, jak na hotel, który powstał w niecałe dziesięć minut, to jest naprawdę, naprawdę git. Teraz tak, tutaj trzeba zrobić tą recepcję, tak to się nazywa, czy coś? Ja się tam nie znam, szczerze mówiąc. Ale dobra, powiedzmy, że to będzie moja recepcja, taka pyk. A tutaj dorobimy, o, to tutaj możesz na końcu drabiny dorobić. Nie będziemy mieli schodów, będziemy mieli drabiny. Tam na końcu, tam na końcu. Ja tutaj będę musiał to skopiować do góry, no i kurczę, no nie wiem, no naprawdę widzowie, jeżeli ktoś z was uważa, że, zrób, że zrobicie le lepszy hotel, to <laughs> albo wam się wydaje, albo proszę wysłać mi zdjęcie na maila dla potwierdzenia. Inaczej nie uwierzę. Zrobię wyższe to lobby tutaj, tak o, tak pyk. Ja teraz tutaj robię wejście do hotelu, no i słuchajcie, będziemy mieli już teraz cały hotel zrobiony, co oznacza nie mniej, nie więcej tyle, że możemy zacząć e, trollować widza. I teraz nadszedł czas, żeby w końcu postawić tutaj ostateczne wejściowe drzwi. No dobra, ten widz w ogóle, on tam cały czas jest w tej bazie. My tutaj totalnie zbudowaliśmy na widoku ten hotel, czy nie? No, ten hotel jest na widoku. Dobra, nieważne. Ja tutaj sprawdzam, co się dzieje. Aha, on tutaj sobie dobudowuje bazę. Ej, mamy problem. Jego baza jest powoli większa niż nasz hotelowy pokój. No dobra, myślę tylko, jakby go stąd wyciągnąć z tej bazy, żeby wyszedł na górę i zobaczył ten hotel, bo on tutaj kopie na dole. Ej, ja wiem co! Zrzućmy mu tam książkę po prostu z zaproszeniem. Wezmę Book and Quill i zapraszamy do nowo, nowo otwartego, pisze się oddzielnie czy razem? Hotelu Grand Prism Major, powiedzmy. Grand Prism Major nazwijmy nasz hotel, tak jakoś mi się po prostu wpisało, dobra. Wrzucę mu tam tą książkę. Ty sobie, stary, zamieszkaj na przykład na trzecim piętrze gdzieś. I o, i on to zobaczył od razu, on to od razu zebrał jakoś. Ej, czy on teraz wyjdzie na górę sprawdzić ten hotel? Znaczy, jakby na to liczę, więc ej, dobra, wychodzi chyba, wychodzi. Nie, nie, nie wychodzi, coś, coś bierze albo odkłada, więc na pewno powinien ten hotel zobaczyć. Zresztą no trudno przeoczyć wielki świecący się napis hotel z daleka. Dobra, wychodzi. Jak coś, to jeżeli znajdzie ten hotel, to ja od razu pójdę do recepcji, już tam na niego będę czekać. Dobra, widzi, widzi, widzi hotel. Dobra, idzie tam, czy nie? Nie, on tutaj oś oświetla, ale coś go laguje. Ej, dobra, on idzie do tego hotelu, idzie do tego hotelu. Więc ja wbijam na recepcję. Idź na trzecie piętro, szybko, idź na trzecie piętro. Idź na trzecie piętro, ja, ja mu dam e, pokój centralnie koło ciebie, żeby móc jakoś <laughs> lepiej ci coś tam akcję. Zróbmy tak, wiesz, jakby się okazało, że nagle wszędzie są ludzie, gdzie nie popatrzysz, tam nagle ktoś mieszka za ścianą. I ja tutaj czekam i szczerze mówiąc to nie wiem co z nim, trochę się boję. Ej, napisał coś. O kurde, ja mam vanisha. Ej, dobrze, że... O nie, ten hotel nie jest stary oświetlony. Jest ciemno. W środku <laughs> zapomnieliśmy.
O nie! Z- zagląda! O, napiszę. Dzień dobry! Chłopiec chyba trochę zdziwiony. Cofnął się delikatnie. Ja jestem dyrektorem tego hotelu. Z racji, iż jest pan dzisiaj piętnastym klientem, to dostanie pan pokój za darmo. On stoi z mieczem. Nie wiem, czy on nie chce mnie zabić. To w sumie by było smutne, gdyby mnie zabił. Ale on ma fajnego skina. Zapraszam za mną. Dobra, nieważne, muszę przejąć inicjatywę. Zaprowadzę go. Ty sobie, stary, wybierz na górze jakiś pokój i powiedz mi, który to jest. On stoi w drzwiach, a tu mam wiedzieć, że mnie nie zabijesz. Proszę pana, to szanowany hotel na serwerze. Jednogwiazdkowy. Ej, on tutaj bije jakiegoś zombie. Ej, faktycznie mamy jedną gwiazdkę. Ej, słabo, dobra. Nie, to nawet nie będę o tym wspominał, żeby zaraz nie miał jakichś pretensji. Jak będzie miał pretensje, to mu powiem wtedy. Jedna gwiazdka, niech się pan nie czepia. Dobra, on, nie wiem, wchodzi. Zapraszam za mną, napiszę jeszcze raz. Dobra, idzie za mną. Idzie. O nie, to się kościotrupy zrespiły za oknem. No te totalnie, te takie na koniach. On, nie wiem, on, on stoi jakiś zlagowany jest. No dobra. Wbijam, to jest pierwsze, drugie, trzecie. Dobra, nieważne, otwieram. O, o nie! Tu jest y, zajęte. Dobra, idziemy, idę z nim dalej. Proszę dalej, żeby widział, że tutaj ktoś mieszka. Ile tutaj jest osób? Sprawdzimy. Dobra, otwieram kolejne. O nie, o nie, <laughs> tutaj też ktoś jest. Dobra, hej, <laughs> jak napisał taki zmieszany. Nie, tutaj jest wolny pokój. Dajmy mu nie, nie ostatni, żeby też nie było. Proszę się rozgościć. Dobra, wepchnę go tutaj, po prostu wepchnąłem go łapką z tego pokoju. Oddał mi! W razie pytań będę na recepcji. Miłego pobytu. Dobra, idę sobie stamtąd. Jeszcze się nie zgodziłem. Ej, dobra, zostawiłem go tam, nieważne. Totalnie nie... <laughs> Okej, dobra, ej, czekaj, ja sobie odpalę spektatora, pooglądam, co on tam robi, bo on tam siedzi teraz w tym pokoju. To mam pomysła. Weź do niego teraz, przyjdź, przyjdź tam do niego przed pokój, okej? Staj przed niego do drzwiami i napisz puk puk czy coś, żeby cię wpuścił. O, widzę, obserwuję was teraz. On tutaj patrzy się przez okno. Puk puk. On chyba ogarnia? Ogarnął, że to do niego. Dobra, stary, weź się z nim zakumpluj jakoś. Powiedz, że tutaj jesteś w pokoju obok. Ej, może się wystraszył, czy co? Nie wiem. Co on by wziął? Halo, dzień dobry. <laughs> Poki moki. Halo, czemu są gada przez zamknięte drzwi? Czy zamiast je po prostu otworzyć? <laughs> Proszę otworzyć. Po co? <laughs> Chłop nie, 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 nie darzy zaufaniem. Powiedz, stary, że masz y, pilną sprawę. Mam problem. <laughs> Co? <laughs> Ale to jest straszne, chłopa. A ja nie mam... <laughs> Ja nie mam... Ej, ale to trochę nas wrobiłeś. <laughs> Nie. Nie, nie, nie. Ej, ale powiedz, stary, bo słuchaj, bo mieliśmy robić nawiedzony hotel troll. Wejdź do niego, wejdź do niego. Wproś się, stary, do niego i powiedz mu, że tak naprawdę ty masz inny problem. Robimy nawiedzony hotel troll. Powiedz, że y, drzwi w twoim pokoju same się otwierają i zamykają i się boisz. No ja wiem, jakie dźwięki mogą dojść w hotelu w pokoju obok, ale nie będziemy się w to zagłębiać. Co? Dobra, ej, idź, idź, z nim do, idź z nim do pokoju. Ja to będę robił, ja to będę robił, będę otwierał i zamykał drzwi. Otwieraj, otwierają się i zamykają, nie? Ej, to ja mam lepszego pomysłu. Nagle, nagle światła zgaszę. Napisz, to, to, to zgasił światło. Czy mamy oświetlony korytarz? Nie mamy oświetlonego korytarza. To nawet może dobrze, przynajmniej mroczniejszy będzie. Co jest? Ej, dobra, chłop się zdziwił delikatnie. Napisz mu, że ten hotel jest jakiś nawiedzony. Nie, nie, <laughs> nie, Jezu, uciekł.
<laughs> Ogólnie ten typ na dole był jakiś dziwny. Okej. Ja otwieram te drzwi i zamykam. On stoi i się patrzy na te drzwi. Się dziwi, patrzy, że coś tego, ale to nie ma nikogo. Ej, zwróć uwagę na to, że mu rozwaliłem drzwi mu do pokoju. I zabrałem mu światło z pokoju też. Najlepsze jest to, że pada cały czas za oknem. W ogóle, dobra, ja może jednak tą pogodę wyciszę, żeby tutaj was widzowie na filmie nie wkurzała. Czemu kradłeś mi drzwi? On cię wrobił jeszcze w to. Dobra, to teraz tak. Ja tutaj stary redstone'a dam na ziemię. O, o dobra, zobaczył redstone'a. Zapytaj się, co to jest na ziemi. Oby, <laughs> dobrze, a wyszło, że obydwoje nie wiedzą. Nice, idealnie, właśnie o to chodziło. Krew? O nie, o nie. Hardo, kurde, Vito, robimy family friendly, no ale dobra. Widzowie, spokojnie, to tylko ketchup. To ketchup. Ktoś po prostu, jakiś niechlujny człowiek wszędzie rozwalił ketchup. A, bo to jesteś ty, dobra, bo widzisz, się wasze niki mylą. Ja chyba powiem, że chcę inny pokój na innym piętrze. Ej, niech, ej, niech tak zrobi, weźcie obydwoje pokój na innym piętrze. Ja będę na dole stał i będę was przekonywał, że totalnie nic się nie dzieje dziwnego. Ale książki zabieram. Ej, jaki złodziej w ogóle! Zobaczył książki, zapomyślał, no, na enchant będzie. On tu jest już. Witam. Ten typ to złodziej <laughs> jakiś. On myśli, że złodziejem jesteś. Ukradł mi drzwi. Drzwi czasem same znikają. Przepraszam za ten incydent. W takim razie zapraszam za mną. Dostaniecie nowe pokoje. <laughs> On miał za darmo, ty nie miałeś za darmo. <laughs> Dobra, nice. Ja nie chcę z nim na piętrze. Ej, to idealnie, stary. To ja zrobię tak, że ty będziesz miał pokój centralnie nad nim. To tutaj pokój dla pana D R I A F K. Co to jest w ogóle za, za dziwny nick? Dobra, ja mam pomysła. Czy mogę dorobić sobie balkon? <laughs> Co jest pięć w ogóle? Wezmę blok muzyczny i puszczę tą taką straszną płytę. Jukebox, okej. I teraz disk, ten, ten taki straszny. Dobra, słuchaj, że coś się dzieje, nie? On się, on się patrzy. Ej, weź rozwal teraz yy, ziemię pod nim. Znaczy nad nim, no, no. Rozwal i weź się go spytaj, czy też to słyszy. On to widzi? Ej, ja tutaj was obserwuję przez okna. Znów ty! <laughs> No to dałem wam pokój naprawdę daleko od siebie. Jakieś dziwne dźwięki. Co tu się dzieje? Ej, ale to idealne są dźwięki w tym jukeboxie. Takie po prostu jakieś randomowe, jak na przykład zapalniczka czy coś. Dobra, teraz rozwalę to. Ja to przyszedłem, to, to nawet tego nie było. Czego nie było? O czym on pisze? Ej, tutaj w ogóle jest jakiś domek obok rozwalony. O co chodzi? My zbudowaliśmy hotel obok jakiegoś domku. Nawet nie zauważyłem go. Ej, ja mam pomysł, ja zrobię dziurę przed jego drzwiami, że jak on wyjdzie, że jak on wyjdzie, stary, to wpadnie yy, do dziury. A ja tutaj będę czekał i mu powiem, oj, tutaj stoję na dole. Ej, dobra, ja mam pomysł, stary. Ja sobie wezmę si sikierę i będę, będę niszczył powoli te drabinki. Dobra, git, ja myślałem, że on wyszedł przez, przez drzwi, bo wtedy spadnie. Co ty? Ej, zaraz! Halo! Ja tutaj akurat nakryłem. Co pan robi? Przyłapał na gorącym uczynku. To nie pana pokój. Ej, stary, czy on jest jakimś złodziejem i on chce nas naprawdę tylko okraść? I tak jest pusty. Dobra, te drzwi się otwierały same z siebie, więc w sumie to... Co on robi? Proszę y, przestać, bo się zdenerwuję. To on kradnie, ty mi to widzę.
<laughs> Wkurzyło cię to, że cię nazwał złodziejem. <laughs> Stoi i co teraz zrobi? Ja nie kradnę. Widziałem. Proszę się poddać. Idziemy na spawna do administracji. Dobra, co on teraz zrobi? No ja... Ej, on wyciągnął miecz w ogóle. Proszę się... Proszę się poddać i za mną. Dobra, ja stary z nim wychodzę z tym pokoju. Ale on, sto, on, on stoi z tym. Mogę odłożyć do skrzyni, jak chcecie. Ej, dobra, to on to odłoży? On odłożył jedną... Ej, on, on mi... On bije, on bije, stary! On ci, on ci chce zabić! Ja nie mogę go bić, ale to tylko ciebie zabił. Ej, nie, mnie też chce bić! Ej, co jest? Czy... Ej, ja go też zabiłem niechcący. W sensie, no ten, dedł sobie. Dobra, widzowie, więc to by było tyle, jeżeli chodzi o gościnę w moim hotelu. Co złego to nie ja, zostawcie łapkę w górę, kanał witam w karcie, cześć.